MKS-u Dąbrowa Górnicza. Teraz rozpoczęło się ostatnich 10 minut tego meczu. One Man trafia. Trafia teraz Kameruńczyk, zdobywając punkty. Wielka ofiarność, wielkie poświęcenie w grze Ostrowian. Dzisiaj tutaj Szymański do Dłoniaka, pracuje tam Adrian Suliński. Ależ blok teraz Adriana Sulińskiego, ależ kapitalnie zrobił to teraz Adrian Suliński. Do tej pory 12 punktów Amerykanina. Tomasz Ochońko na przełamanie, ależ akcja, ależ wsad teraz Deshaun Delaney. 6 minut 20 sekund do zakończenia tego meczu. Tomasz Ochońko, Deshaun Delaney. Suliński, Ochońko, teraz jest Curtis Milic, jest pozycja, on się nie myli. To jest prawdziwy lider. Do Piotra Pamuły. Williams kontra One Man, One Man, świetnie tam walczący, proszę, Williams chciał dogrywać do wbiegającego Pamuły. Tomasz Ochońko, Curtis Milic, Tomasz Ochońko, Tomasz Ochońko z pół dystansu, nietrafiający Deshaun Delaney, ależ teraz atakuje tablicę. Mateusz Dzięba, Zmarlak, skutecznie, szczęśliwie, ale skutecznie. Curtis Milic. 61-53. Utrzymują się w posiadaniu gospodarze. Pamuła, Brodus. Sekunda, Brodus trafia! Trafia teraz Brodus. Jest Brodus. Do Zmarlaka, no można było tu zagwizdać błąd kroków. No i teraz Dower trafiający. Dower dający nadzieję gospodarzom. Curtis Milic. Adrian Suliński. Suliński trafia, Adrian Suliński za 3 punkty. Czy gospodarze będą w stanie jeszcze tutaj odmienić losy tego meczu? Piotr Pamuła do Zmarlaka, Dower kontra One Man. Dower nie trafia, One Man walczący, wielka ofiarność, ale jednak piłka Zmarlaka. Dower za 3 punkty znów daje tutaj nadzieję drużynie gospodarzy. Drugi rzut nieskuteczny. One Man chciał tam dobić tę piłkę. 66-62 prowadzą teraz koszykarze MKS-u. Brodus kontra Ochońko. Brodus zablokowany, ależ teraz blok Kameruńczyka. Curtis Milic trafia.
8-62 Stalowcy prowadzą teraz tutaj w Dąbrowie Górniczej. Ostatnie 34 sekundy. Sam Dower raz jeszcze niecelnie. Zbijana piłka. Curtis Milic ma tę piłkę do Alexisa Wangmene. Alexis Wangmene! Ekipa BM Slam Stal wygrywa dzisiaj w Dąbrowie Górniczej. Ależ piękne teraz zakończenie. 25 sekund do końca tego meczu. Ależ fantastycznie dzisiaj tutaj zagrali żółto-niebiescy.